Wstawać!
Tatuaż?
Tak mniej więcej wygląda. Chciałem ci właśnie wytatuować moje imię i nazwisko i to już się nie zmarzę.
Ale to powiem ci, że twoje...
Chciałem ci powiedzieć, <laughs> będzie Piotr Smela.
A to tak wiesz, z tatuażem nie ma nic wspólnego, bo to takie przyjemne łaskotanie, a nie jakiś ból okropny.
No bo ja to robię bardzo delikatnie, zapomniałem o tym powiedzieć.
A ty masz jakiś tatuaż?
Tak mam, ale może nie mówmy o tym.
A to pokaż.
Nie, nie mam tatuażu.
Nie no, pokaż, Piotruś, błagam cię.
Mam zamiar sobie zrobić, to po prostu Asia Łuczak, tak sobie zrobię na czole. Czas najwyższy, Asiu, ucinając to twój dziwny uśmiech, w końcu jesteś wyleczona, więc masz prawo się uśmiechać.
Ja jestem zadowolona.
Czas najwyższy na łączenie, czyli ten etap naszego programu, który lubię bardzo, bardzo. Łączenie bezpośrednie z emisją i tam Agnieszka Gula, o ile moje informacje są dobre, na nas czeka.
Już na nas czeka.
Halo, halo, Agnieszko, czy ty mnie słyszysz?
No halo Piotruś, słyszę ciebie. Cześć, witam was bardzo serdecznie.
A mnie słyszysz?
Słyszę cię, <laughs> Asiu, chociaż nic w tym momencie nie mówiłaś. Witam was bardzo serdecznie z samego serca telewizji Patio, czyli z naszej emisji, a tutaj już wszyscy od samego rana na pełnych obrotach. No i właśnie, na tych pełnych obrotach będziemy również do godziny 17, bo o godzinie 17 startujemy z programem Dzieci Sieci, a w nich zrobimy sobie krótki kurs prawa jazdy. No słuchajcie, będzie wesoło, będzie stresująco i będzie czasami groźnie, czyli przejdziemy przez wszystkie stany emocjonalne, które towarzyszą kierowcom na naszych wspaniałych polskich drogach. Ale nie tylko będzie odcinek dla zmotoryzowanych, bo i dla tych drugich znajdzie się coś ciekawego. Będą konkursy, będą filmiki z YouTube'a. I co będzie? Będę ja, będziecie wy, czyli będzie interakcja, czyli to, co lubimy najbardziej w naszym programie. Prawda, Piotruś?
A jak się z tobą połączyć, żeby tę interakcję osiągnąć?
Oczywiście przez Skype'a wystarczy wpisać login PatioTV2, no i już, po prostu.
Agnieszko, czy ty masz jakiś tatuaż?
Nie mam, ale bardzo, bardzo lubię chłopców, takich, wiesz, wytatuowanych.
Aha.
Chociaż nie powinnam tego mówić, Piotruś, bo ty nie masz żadnego.
Nie powinnaś tego mówić, ale już stało się.
<laughs>
Kości zostały rzucone.
No dobrze, my może przypomnijmy, że z nami też można się kontaktować przez Skype i nasz login to Poranek w Patio. Każdy, kto chce z nami porozmawiać, ze mną albo z Piotrkiem, może zadzwonić i odpowiedzieć na jakieś pytanie, opowiedzieć ciekawą anegdotę. I co jeszcze?
Tymczasem Borem Lasem, droga Agnieszko, z niecierpliwością czekamy. Godzina 17, start programu Dzieci Sieci. Jak sama wspomniałaś, to jest program przede wszystkim interaktywny, zupełnie na żywo, tak jak nasz poranek, więc myślę, że będzie się sporo działo.
Zgadza się.
Pozdrawiamy cię tymczasem.
No ja również was pozdrawiam bardzo serdecznie.
Cześć, Aga.
Hej.
Zanim rozstaniemy się na dobre z widzami, myślę, poprosimy jeszcze o fragment muzyczny, a potem będziemy mogli podsumować nasz program, bo trochę się działo.
No coś tam było, się działo.
Bardzo byłem zszokowany tym, że prawda, byłaś chora, nagle zrobiłaś się zdrowa. Tak naprawdę inwestować w NFZ, wydaje, <laughs> po tym wszystkim, co to zobaczyłem, <laughs> wydaje mnie się, że to nie powinno mieć miejsca. I teraz właśnie chwila muzyki, ja się nad tym zastanowię i potem jeszcze wracamy, żeby się pożegnać.